Proste pytania. Anna Brejnakowska. Wyglądam przez okno. Siąpi deszcz. Zmysły wchłaniają świeżość, chłód, zapach igliwia. Świerki obwieszone srebrnymi kroplami. Jedne łezki spadają, inne znów się przyczepiają, śpiewają, jakby wiatr grał na harfie. Z dołu dobiega szum wody z sadzawki, zwykłe kamieniste oczko. Cóż takiego jest w dźwięku spadających kropli? Czemu szmer wody uspokaja? Każda woda ważna jest. Ma błogosławieństwo od źródła, które nigdy nie wysycha.